Powiat działdowski jako jeden z pierwszych w województwie wdrożył nowy system łączności z Komendą Powiatową Państwowej Straży Pożarnej. Dzięki trzem antenom na miejsce zdarzenia natychmiast mogą być skierowane odpowiednie służby. O szczegółach mówi starosta Paweł Cieśliński.
Został wprowadzony nowy system komunikacji czy łączności między jednostkami ochotniczymi Straży Pożarnej a Państwową Strażą Pożarną, Komendą Powiatową. Poprzez umieszczenie trzech nadajników na terenie powiatu działdowskiego zasięg tych telefonów nasobnych został wydłużony i praktycznie kontakt strażaków z każdego punktu powiatu działdowskiego jest w tej chwili z komendą powiatową. Jest to bardzo dobre, komfortowe, bo informacja odnośnie sytuacji w terenie jest bardzo szybka i można Powiatowy Zarząd jak najszybciej, Państwowa Straż Pożarna może jak najszybciej zainterweniować, dosyłając jednostki takie, które są potrzebne, czy to jednostki ochotnicze też, czy też z Państwowej Straży Pożarnej. Więc jest to kolejny krok w poprawie naszego bezpieczeństwa, a trzeba dodać, że jest niewiele takich systemów w województwie. Jesteśmy w czołówce, także dopiero następne powiaty się tym zajmują. To jest chyba czwarty w tej chwili system wprowadzony, już pracujący i w pełnym biegu. Chciałbym podkreślić, że to jest udział finansowy wszystkich gmin powiatu działdowskiego i również i powiatu działdowskiego w tej modernizacji.
Anteny zostały zainstalowane w Lidzbarku, Uzdowie i Rybnie i swoim zasięgiem pokrywają powiat działdowski niemal w 100%.
A także w oświetlenie awaryjne w sytuacji jakiegoś zagrożenia.